I tu mój smutek dotyczy duszy narodu polskiego. Co się dzieje, co się stanie jeszcze z tą duszą, jeżeli my mamy kibicować banderowcom, jeżeli mamy kibicować żydowskim ludobójcom, którzy eksterminują ludzi, których uważają za podludzi. Tu dygresja, jeśli się komuś zdaje, że w ofercie dla nas, w relacji z Żydami, będzie jakiś lepszy status, lepszy niż ten status, który mają palestyńskie dzieci rozsmarowane na betonie. Że dla polskich dzieci będzie jakaś dyspensa i będzie jakiś lepszy plan. Kto tak myśli, ten się myli. Z tamtej perspektywy i my jesteśmy pod ludźmi. I my, biedni, naiwni, grzeszący tą naiwnością już przez kolejne pokolenia, goje z Wielkopolski i innych regionów, dla nas jest ta sama oferta, to jest tylko kwestia czasu. Tylko kwestia czasu.